Siemaneczko, witam was na kanale HypeWorld T V, nazywam się Jeff, dzisiaj jest ze mną Anastazja. Nagrywałem program Show Me Your Outfit dzisiaj na Chmielnej, no a resztę to ona wam opowie.
Wróciliśmy z naszym programem, jak widać. Ukradłam pomysł Jeffowi na noszenie okularów. Wcale nie, dlatego że przy słońcu warto nosić okulary, bo można dostać jaskry z nieprzyjemnych rzeczy, ale z przyjemnych rzeczy. Zapraszamy Was do oglądania.
Siemaneczko, opowiedz nam tutaj naszym słuchaczom, oglądaczom, jak się nazywasz, co robisz i skąd jesteś.
Cześć, jestem Miłosz Flukiger, na TikToku DużyChlopiec, jak już powiedziałem, jestem TikTokerem głównie, ale generalnie tak wszystkim się zajmuję, czym mogę. I tutaj trochę filmów, i tutaj trochę zdjęć, więc wydaje mi się, że całkiem fajnie.
Okej, a powiedz mi, a czego oczekujesz od TikToka? W ogóle jak zacząłeś tam działać i jakie są twoje aspiracje?
Okej, szczerze zacząłem...
Okej, chyba musimy uciec, żeby nas nie przejechało.
Ta, musimy uciec.
<laughs>
Szczerze to zacząłem tak jak wydaje mi się, że większość, czyli na sam start totalne e, nielubienie TikToka, taka awersja i mówiłem, co to jest TikTok, tragedia, a po jakiejś chwili miałem takie, dobra, już założę, zobaczymy, co się będzie działo. Jak już założyłem, to miałem takie, dobra, jak już mam tego TikToka, to trzeba to nagrać, w sensie trzeba coś zrobić, trzeba coś z tego mieć. No już po chwili, jak zacząłem nagrywać, jak już jakiś film tutaj milion, tutaj sto tysięcy, to miałem takie, dobra, trzeba w to pójść na serio. No i zacząłem nagrywać wtedy już dużo więcej filmów, w końcu się zaczęło coś wybijać, później jakaś seria z Radziem, pozdrawiam, jak ktoś kojarzy, e, no i jakoś to się rozwinęło.
Okej. <laughs> Okej, jakie są twoje aspiracje? Co byś chciał osiągnąć dzięki TikTokowi?
Chciałbym trochę się tak bardziej wylansować na tym, trochę zarobić pieniędzy, odłożyć sobie więcej, e, no i w przyszłości gdzieś pójść w jakiś inny biznesik, nie wiem jeszcze dokładnie w co, ale na pewno wydaje mi się, że coś medialnego, może prowadzić jakichś innych influencerów młodych, bo ja widzę też, jak to teraz działa, na TikToku jest dużo, dużo młodszych influencerów, którzy nie wiedzą, jakie są stawki i ja już im teraz pomagam, więc może w przyszłości to zawodowo zrobić, kto wie.
Okej, czy jestem ta-, jesteś takim Robin Hoodem małych influencerów?
Ta, na razie, na razie za darmo, ale, ale od nikogo nic nie kradnę, obiecuję, nawet tym bogatym.
<laughs> Okej, to, to już jest dobrze.
<laughs>
<laughs> Powiedz mi, jesteś jakoś w jakiś sposób związany z modą? Cokolwiek interesujesz się tematem?
Tak, znam ciebie e, <laughs> i znam jeszcze, no mam, mam znajomych w tej branży, czasem mi e, różni ludzie wysyłają ładne ubrania, ale tak szczerze totalnie się nie znam, ubieram się raczej w to, w czym jest wygodnie, a nie w to, co coś kosztuje, coś tutaj ten.
Okej.
Próbowałem trochę spróbować ten streetwear, trochę na tych grupkach posiedzieć, ale zauważyłem, że to, to trochę nie dla mnie na razie, być może w przyszłości.
Okej. Okej, a właśnie wiesz dlaczego?
Dlaczego to nie dla mnie? E, wydaje mi się, że ta społeczność jest na tyle zamknięta też trochę na nowe środowiska, na nowe osoby, że to jest tak, ja się o coś pytam, co dla tych dla większości ludzi jest takie oczywiste i oni mówią, Ja pierdzielę, kolejny nowy, co to jest?
Mhm. <laughs>
Ale żeby nie było, to nie są wszyscy oczywiście ze środowiska, tylko są takie jakieś grupy dosyć toksyczne. I wydaje mi się, że też mnie trochę na razie nie kręci sam fakt tego, że ktoś się jakoś ubiera, ktoś coś, ktoś ten, ten. Bardzo lubię te wszystkie zawieszki, te wszystkie rzeczy, sam nie mam akurat jeszcze. To mi, to mnie na przykład kręci, to mi się podoba, ale, ale też, <laughs> ale, ale też mam takie coś, że, że te wszystkie ubrania i tak dalej, dla mnie to trochę wszystko wygląda często tak samo.
Kaktus. <laughs>
Jak ktoś ma super wyglądające, to jest świetnie, a jak ktoś się w tym, jak ktoś w tym siedzi i po prostu to jest drogie i to jest wszystko, to mam takie, a daj spokój, to nie jest jakieś super.
Okej. Słuchaj, w ubraniach tak naprawdę nie chodzi o cenę, tylko wiesz, jak ktoś potrafi to połączyć tak naprawdę, nie?
Ty, o to chodzi, też, też mi tak wydaje, tutaj kolory, tutaj coś, tutaj coś do, do, dobiera, to jest super, a jak ktoś po prostu ma takie, no to kosztowało tyle, to kosztowało tyle, to w ogóle dziesięć tysięcy, a ja na to patrzę, mam takie, no i wyglądasz gorzej niż ja, który się ubrał za dwieście złotych, więc stary, o co ci chodzi?
<laughs> Słuchajcie, tak, tak też bywa, nie?
No, niestety tak, niestety tak.
<laughs> A powiedz mi, gdzie zazwyczaj kupujesz swoje ubrania?
Wiesz co, no to na przykład mam w H i M-ie, e, staram się już na przykład sieciówek unikać, e, coś tutaj czasem na Vinted kupię, e, Wiesz co, bo tam są, uważam, że spoko cenki, ludzie na przykład, którym wyrośli z czegoś, albo którym się już coś nie podoba.
A właśnie dlaczego?
Ja też sam teraz pewnie coś sobie sprzedam z tego i wiem, że będę miał już budżet na nowe jakieś ciuszki, które po prostu będą, nie wiem, fajne i będą ciekawsze.
Okej.
I wydaje mi się, że to jest fajne, co nie, że możesz, powstało coś takiego, wiesz, że możesz normalnie sprzedawać sobie ciuchy, kupować nowe i tak w zasadzie nie jest ci nudno z tym, a nie wydajesz kupy siana, jak czasem za, w sieciówkach masz, nie wiem, koszulki za sto złotych czy dwieście, które, nie wiem, są dużo gorszej jakości niż te na przykład na takim Vinted leciutko znoszone za, za nie wiem, sto złotych czy za właśnie, nie wiem, osiemdziesiąt.
No stary, słuchaj, ostatnio z kaktusem i z Madzią byliśmy na lumpach, za sześćdziesiąt złotych kupiłem <laughs> dziesięć rzeczy, nie?
Ja wiem, ja tak zazdroszczę tym wszystkim lumpiarzom, którzy się na tym znają.
<laughs>
Ja nie wiem, jak wy to robicie, ludzie, ale to jest tak zajebi-, nie wiem, można przeklinać?
No zajebiste. W telewizji mówią, to my też możemy chyba, nie?
Za... Ta, no to jest zajebiste po prostu, jak ci wszyscy ludzie ogarniają, że to tutaj coś, to tutaj jest trochę droższe, to na przykład jest fajne, to i to wszystko fajnie później wygląda, mnie to jara, bo to jest za fajną cenkę, za coś, dos-, no jak mówiłeś, dziesięć produktów za sześćdziesiąt złotych, to nie jest, każdy sobie może na to pozwolić, e, a po prostu wygląda to świetnie na wielu osobach, więc ja uważam, że to jest najlepsze.
Okej, czyli uważasz, że lumpy ogólnie są spoko.
Tak, tak, gdybym potrafił to robić i gdybym wszedł w ten świat trochę bardziej, to pewnie bym teraz zajarany ci o tym opowiadał, ale jeszcze na tyle się nie znam.
Okej. Słuchaj, tam polajkujcie czy coś, skomentujcie, zabiorę go na lumpy i nauczę, jak to się robi.
Ja bym, ja bym chciał i dla osób, które właśnie jeszcze się na tym nie znają, to wydaje mi się, że też by był spoczko odcineczek.
<laughs> Myślę, że coś, coś więcej będziemy nagrywać w tym temacie.
Coś trzeba wykminić.
<laughs> No dobrze, skoro już tutaj porozmawialiśmy o ciuchach, no to najważniejsze pytanie naszego programu. Co dzisiaj masz na sobie i ile mniej więcej wydałeś siana?
Powiem tak, to są buty, to są wansy, które dostałem od cioci.
<laughs>
<laughs> Skarpetki jakieś czarne, randomowe totalnie, pewnie z H M u. Spodnie, spodnie tutaj jeszcze, niestety coś tutaj wystaje, coś jest nie najlepiej, się pruje.
Się, się pruje. <laughs>
E, tutaj to są właśnie z Dickens, tak się czyta, tak?
Dickies, no tam jakiegoś dika, no.
Dickies, dokładnie, to z jakiegoś Dicka.
<laughs>
E, no za nie to może z osiemdziesiąt złotych, coś takiego, nie, wie, nie więcej.
Okej. A buty dostałeś? Okej, no to spra- sprawdzimy.
E, buty, buty od cioci. Jak są nieoryginalne, przepraszam, ale wydaje mi się, że to powinno, po, właśnie, że powi-, powinno być wszystko oryginalne, ale nie chcę zostać zjedzony w komentarzach.
<laughs> Nie no, Vansy chyba ciężko, żeby były. <laughs> Okej.
Koszuleczka kupiona dosłownie niedawno, bo dzisiaj, e, i po prostu wziąłem ją, bo było tak, nie, e, musiałeś wszystko powiedzieć dla, za mnie po prostu.
Się przygotowywał. <laughs> Nie, wcale, wcale się nie umawialiśmy wcześniej, spotkałem go tutaj przypadkowo.
Tak, przypadkowo jest wszystko, na żywo, e, ale kupiłem po prostu, bo też tak gorąco jest, a ja nie mam żadnej krótkiej koszulki tutaj.
<laughs>
E, no i okulary, okulary, które oczywiście włoskie okulary, świetnej jakości. E, skąd są, jaka to marka, e, tego nie wiem, bo po prostu je wziąłem, dostałem, e, ale wydaje mi się, że, e, że, że fajne. Mi się, mi się na przykład podobają.
No fajnie wyglądałem, pasują do ciebie, zdecydowanie. No słuchaj, ostatnie pytanie. Czy uważasz, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko?
Wydaje mi się, że, że nie, jak wcześniej gadaliśmy, to po prostu trzeba się ubierać tak, jak się podoba.
Sorry, sorry, musiałem na jakieś podsumowanie <laughs> zapytać, nie?
Nie, ja, ja rozumiem, po prostu patrzcie, nieważne ile to kosztuje, tutaj widzicie ludzi świetnie ubranych na tym kanale, a prawda jest taka, że nieważne jak jesteście ubrani, po prostu fajnie, żeby to był wasz styl i fajnie, żeby to było jakoś, nie wiem, wasze i było w tym cząstka was i tyle.
<laughs> Tak, zdecydowanie najważniejsze, żebyście dobrze się czuli w tym. I tyle. Dziękuję ci, stary. <laughs> No, jak to bywa, niestety <laughs> kolejny raz nam przydarzyła się przykra sprawa. Ktoś nie sprawdził mikrofonu albo wtyczki do telefonu, no i dźwięk się nie nagrał. Był bardzo fajny wywiad, bardzo fajnie się tego słuchało, no ale nie ma co zrobić. Dajcie znać w komentarzach, czy mamy zaprosić Oliwię jeszcze raz. Elo, miłego oglądania.
Co? Kurwa, jak ja zakładam tą koszulkę.
Dziewczynę bierz. <laughs> Siema, opowiedz tutaj naszym widzom, skąd jesteś, czym się zajmujesz, ile masz lat, jak się nazywasz.
Jestem Cyprian, pochodzę z Sanoka.
Okej.
E, dziewiętnaście lat, co robię? W zasadzie dużo rzeczy. Trenuję street workout hobbystycznie, montuję filmy, głównie krótkometrażowe, no i działam sobie w mediach społecznościowych, ale to bardziej w kontekście, wiadomo, praca.
Okej. Okej. A powiedz mi, jeżeli chodzi o workout, jak się w to wkręciłeś, bo to jest ciekawe akurat.
E, no właściwie to chciałem ćwi- ćwiczyć zawodowo od dziecka, jeździć na zawody, mieć jakichś sponsorów. Myślałem, że to jest takie łatwe, więc na maksa się wkręciłem, ale skumałem po czasie, że no to ciężka droga, trzeba być naprawdę na najwyższym poziomie, na najwyższym szczeblu, żeby móc z tego zarabiać pieniądze i robić to, co się kocha, więc e, po pewnym czasie skończyłem treningi, a jak się zaczęło?
<laughs>
Szczerze nawet nie wiem. Chyba z kimś, kimś się po prostu zainspirowałem i zacząłem ćwiczyć, żeby mieć lepszą sylwetkę, bo byłem taki szczupły mega.
<laughs> Okej. Okej. No to to jest zajebisty plus.
O.
<laughs> Powiedz mi, a z tymi filmami pełnometrażo- e, krótkometrażowymi, jak, jak w ogóle w to się wkręciłeś, bo to jest naprawdę interesujące.
E, więc y, przygodę z social media ogólnie zacząłem od YouTube'a. E, właściwie też myślałem, że to jest łatwe, ale to jest chyba naj, najcięższa droga, od jakiej zacząłem, bo wiadomo, żeby trafić w algorytm YouTube'a, to trzeba naprawdę robić kontrowersyjne filmy e, lub mieć konkretną tematykę, przygotowywać się i, nie wiem, zachęcić jakoś widzów do oglądania.
<laughs>
No i nie miałem stricte pomysłu, robiłem vlogi i żeby nie miałem montażysty, więc uczyłem się sam montować.
Okej.
No i przez to siedziałem po nocach, montowałem, montowałem, skróty klawiszowe w ogóle na całym pokoju.
<laughs>
No i po pewnym czasie po prostu się już nauczyłem. Eee, I od tego się zaczęło. Dlatego miałem iść nawet na studia do szkoły filmowej, na montażystę, ale...
Okej. Czemu nie?
A właściwie to przez projekt, który jest w lutym, ale przez to, że mam N D A na umowie, to nie mogę za dużo mówić, aczkolwiek będę mieszkał za granicą i mu- porzuciłem studia na rzecz tego projektu.
Będzie warto?
Oj, myślę, że bardzo, że to zmieni całkiem moje życie, sto osiemdziesiąt stopni.
Okej. To stare, tego ci życzę. <laughs> To na pewno.
O kurde, zajebista sprawa.
A powiedz mi, gdzie widzisz siebie tak za dziesięć lat? Co byś tak naprawdę chciał robić, tak prosto z serca?
Ja na pewno chciałem się ustabilizować, e, jeśli chodzi o pracę, bo wiadomo, media kiedyś się skończą. E, chciałem pójść jednak na studia za dwa lata, później otworzyć własną markę, e, z odzieżą. Mam mamę projektantkę, która będzie mi robić projekty, jest naprawdę w tym mega. I myślę, że będę tworzył coś własnego, jakąś ekstrawagancję w ciuchach, e, tak, taki własny styl.
Okej. No i tutaj płynnie przechodzimy do tematu ubrań. <laughs> Powiedz mi, gdzie zazwyczaj kupujesz swoje ubrania?
A jak? Zazwyczaj kiedyś w second handach, w lumpach. Aktualnie chodzę często do Zary, H M U, lubię basiki bez nadruków, proste ciuchy.
Okej.
Wiem, dzisiaj trochę zaprzeczam swojej styluwie, ale stwierdziłem, że założę coś innego po prostu.
<laughs> Okej. A powiedz mi, czemu właśnie zmieniłeś e, tak naprawdę lumpy na sieciówki, bo zazwyczaj to działa w drugą stronę.
Właściwie to kiedyś handlowałem tymi ciuchami z y, odzieży używanej.
Okej.
Y, Też wiadomo, kupowałem dla siebie, ale sprzedawałem, robiłem sobie taki mini handel, żeby sobie dorobić, bo nie mam, nie jestem z jakiejś najbogatszej rodziny, żeby mieć na wyjazdy, na rozwój, a tak sobie dorabiałem.
Okej. No jasne.
A jak wyjechałem do Warszawy, no to tu już miałem pracę, więc normalnie zarabiałem i stwierdziłem, że nie mam takiej konkretnej potrzeby, żeby chodzić, wstawać codziennie o siódmej na dropy, skakiwać tam z tymi babkami, przepychać się w ogóle, więc y, chodzę normalnie do sieciówek, ale chcę jeszcze kilka razy odwiedzić tutaj warszawskie lumpy.
<laughs> Lumpy, okej.
Tak, poeksplorować.
A co sądzisz w ogóle o sieciówkach jako takich sklepach, no raczej nieekologicznych?
Nieekologicznych?
Tak.
No ja myślę, że warto iść w ekologię, bo to jest teraz y, raz, że są duże problemy teraz na świecie, co widać przez y, pożary, tak.
Możemy zaobserwować pogodę ogólnie, nie? <laughs>
Tak, to jest w ogóle kosmos, co się dzieje. E, myślę, że warto w to iść. Ja też zwracam na to uwagę.
Okej.
E, i, i co?
No dlatego właśnie mnie zainteresowała zmiana z lumpów na sieciówki, nie?
No właśnie, i to jest, ale to jest mega spoko, że jednak te lumpy są mega ekologiczne, bo te rzeczy ciągle trafiają w czyjeś ręce i to jest takie, zatacza się takie koło i te ciuchy idą w obieg, to jest mega zajebiste.
<laughs>
No, fakt.
Tylko trzeba mieć czas. <laughs>
Czas, tak, i chęci, bo trzeba wstawać rano, a ja lubię sobie pospać.
No dobra, obiecuj mi, że będziesz troszkę częściej chodził do lumpów.
Oj, myślę, że te, teraz to już w ogóle się ciebie boję.
<laughs> Będziesz bardziej eko. eko. <laughs> Nie, nie ma co się... Czy ja wyglądam jak człowiek, którego...
Żartuję, wyglądasz jak Quebo, wyglądasz jak Quebo, szczerze.
Kurwa. <laughs> Wiesz, ile razy w życiu to słyszałem?
A że zawsze chciałem poznać, to mi mega miło.
<laughs> Quebo.
A je.
<laughs> No dobra. E, powiedz mi, jak... E, dobra, już było... Czekaj, <laughs> muszę się zresetować. No dobra, przejdziemy do ważnej części tego programu. Powiedz, co dzisiaj masz na sobie, ile mniej więcej to kosztowało?
Słuchaj, nie znam się na cenach, ale myślę, że te bucisze to są e, Air Force'y, tak? Je- Mid, jedynki.
Tak. Jedynki, no.
No, prosta rzecz, tutaj czterysta złotych około. Skarpetunie, prawda, pierwsza klasa, po dziadku, jeszcze się trzymają.
Najlepiej.
Tenis, dokładnie, nie wiem, z dwie dyszki może w zestawie.
<laughs>
E, Spodenki z Ultrace'a, e, w zasadzie to dresiki, które dostałem przez sesję modelingową. Reklamowałem je po prostu jako model komercyjny, e, a koszulka Balenciaga.
Okej. <laughs> Nie da się nie zauważyć.
Nie wiem, nie wiem jaki to jest custom, ale ma takie dziwne łatki i to nie znaczy, że jest brudna, po prostu taki ma custom.
<laughs> Okej. A pamiętasz, ile kosztowało?
No, z tysiaka ponad, ale nie wiem dokładnie ile.
Okej. <laughs> Okej.
We Włoszech kupiłem.
A jeszcze masz biżuterię jakąś.
A, no tak, to jest łańcuszek prosto z mojego rodzinnego miasta, Sanok. Proszę zobaczyć, jaki drill od tego płynie.
<laughs> Tak jest.
A to jest mocna rzecz. Dyszka, dyszka.
Okej. Dobra, dobra cena.
Tania rzecz.
<laughs> No,
Pierścionki z H M A jakieś takie zwykłe.
no widzisz, już tracę kolor.
Już, już tracą kolor, ale takie są najlepsze, bo wspomnienia wracają.
Okej. No dobra.
No.
Najważniejsze pytanie. Czy uważasz, czy trzeba ubierać się drogo, żeby wyglądać spoko?
Nie. Uważam, że można wydać grosze właśnie i mieć mega styl, bo też szczerze uważam, że liczy się taki e, jakby to, co od ciebie płynie, przez to, jak wyrażasz siebie w ciuchach. Nie wystarczy mieć drogie ciuchy, musisz też jakby coś sobą prezentować w tym wszystkim.
Okej. Okej.
No, wiesz, o co chodzi, nie?
Wiem, wiem o co chodzi.
No ja widzę po tobie, że ty tak stoisz luźniutko.
No właśnie, co myślisz o mojej stylówce dzisiaj?
I jest ten styl.
<laughs>
Szczerze, mega mi siedzi. Zajebisty sweterek, ogólnie fajnie tutaj wszystko, twarz tutaj wystylizowana, czapeczka, okularki. Nie, ja bym się tak ubrał, no, jakbym miał takie drogie klapcisze.
Dobra, masz slajdy. <laughs> Dziękuję ci bardzo, stary.
Bardzo fajny jeans.
<laughs> Super, że byłeś z nami do końca. Mam nadzieję, że się podobało. Było dużo ciekawych rozmów, a będzie tego jeszcze więcej.
And last but not least, pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał, włączyć dzwoneczek do powiadomień, no i wiadomo, like, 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 like!